Chcę wam pokazać, jak zajebiście, jedz, jedz, jak zajebiście działa ta zwalniająca, zwalniająca kulki maszyna losująca. Yy, ta zwalniająca miska do jedzenia. Już by było wszystko połknięte w całości, w locie. Tu nie byłoby w ogóle jakiejkolwiek dyskusji. Aha. Proszę bardzo. Je równo z Wolfim, który, jak wiemy, jest szlachcicem. Je spokojnie. Dystyngowanie.
No. I masz taki krzywy zgryz i się nie dostałeś na, na pokazy? No to ci musisz nosić, do, musisz iść do dentysty i nosić jak ja aparat. Tak. Kto ma taki krzywy zgryz?
Kochani, ja jestem na planie sesji zdjęciowej, jestem w ciężkim szoku i niedowierzaniu, ponieważ właśnie sobie uzmysłowiłam, że ostatni raz jakąkolwiek okładkę do magazynu robiłam, nie wiem kiedy. O Boże, z dziesięć lat, nie wiem, poczekaj. Możecie mnie wyprowadzić z błędu, ale ja nie pamiętam, siedem, osiem lat temu? Szok. Szok i niedowierzanie. Także e, bardzo się nie mogę doczekać i wiem, że wy również, tym bardziej, że uwaga, uwaga, wieczorem będzie gala TikToka i wręczenie nagród pierwszej Polish Music TikTok Awards Motherfuckers. E, zobaczymy, kto wygra, także trzymajcie kciuki. Już wieczorem e, ogłoszenie wyników. A konkurencja jest, słuchajcie, przednia, bo tak. Mm, Julia Żugaj, Trips, Smolasty, Sara James, Blanka. No, dużo bardzo fajnych artystów. Także do zobaczenia wieczorem.